Halo, halo, dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Noyan z tej strony i zapraszam na kolejny, już ostatni odcinek z kampanii mongolskiej w Crusader Kings 3. Powiem wam, że grałem poza kamerą, bo starałem się usilnie doprowadzić do sytuacji, że będę w stanie normalnie najechać królestwo Wielkie Liao lub też sobie jego władcę podporządkować, ale no niestety przez mój błąd, przez to, że już raz spróbowałem tego też Hana podporządkować, teraz nie mogę tego zrobić, no i no nie da się, nie da się. Testowałem grając no ponad godzinę, prawie że dwie, na dwóch różnych save'ach, żeby wiecie, mi na pewno nie zginął nasz przywódca i to potem wczytywałem. I dobijałem do poziomu prestiżu około 2000, ale wtedy zazwyczaj ginął i nie dało się tego obejść, więc opracowanie aż 4000 jest tak naprawdę niemożliwe tym gościem, a przynajmniej nie w tej sytuacji, bo tak, co chciałem robić? Starałem się w radzie, w ogóle teraz nie zmieniłem, zmienić kanclerza na gościa, który ma więcej dyplomacji, bo to mi też, zobaczcie, zwiększa prestiż. Teraz jest plus 0,35 na miesiąc, teraz z kolei będzie plus 0,60, dużo więcej, plus też testowałem zmianę stylu zarządzania na dyplomację i w tym miejscu plus 1 prestiżu to jest mega dużo, ale no niestety ostatecznie i tak się nie udawało, więc wczytuję save'a i gram normalnie poprzez atakowanie w tym stylu. Przy okazji mogę sobie przejść tak już na sam koniec chyba na może rycerskość. Wiecie co, przejdźmy sobie na ten styl walki, żeby nie było. No i czas najwyższy ostatecznie wypowiedzieć wojnę Wielkiemu Liao i mnie interesuje księstwo bodajże Otuken, gdzie znajduje się jego stolica. To jest, powiem wam, jak dla mnie już coś takiego całkiem, powiedziałbym, satysfakcjonującego. Okej, więc wystawiamy nasze wszystkie armie i lecimy. Powiem, że nagrywam ten odcinek po raz drugi, bo <laughs> przy pierwszym podejściu za dosłownie po wypowiedzeniu wojny był komunikat, że mój przywódca zginął, no i nie dało mi się tego kontynuować w fajnym stylu, więc to wczytałem, aby fajnie to wyglądało. I oczywiście wzywamy naszych wszystkich sojuszników koniecznie. Dużo prestiżu wydam, ale uważam, że będzie to wartościowe, bo sam raczej sobie nie poradzę. Dobra, ten jest wasalem chyba, więc tutaj to nie przejdzie. Nie przejdzie. Co? Najwyższe wodzostwo? Tak, tego nie przejdzie, bo to jest prawdopodobnie wasal mojego oponenta i co? No i muszę mu zapłacić dużo tego prestiżu, no ale okej, to było w cenie. Wiedziałem, że tak będzie, nie da się tego obejść. Myślę, że nie ma problemu. Lecimy oficjalnie na stolicę naszego nieprzyjaciela. Brutalną siłą go napadniemy, a wsparcie z północy będzie kluczowe, bo zobaczcie, jakie komputer ma wielkie armie. On ma mega wielkie, to są, słuchajcie, tysiące zbrojnych. No i pytanie, czy przy okazji Han z kimś... Tak, Han toczy aktualnie... Nie, on toczy wojnę tylko z nami jedynie. No i też pewnie weźmie swoich sojuszników, ale tam...
Nie ma tego złego, jakoś sobie na pewno poradzimy. Ważne, żeby przejąć Karakorum, stolicę Mongolii. I wtedy już nieformalnie mogę się ogłosić, tak wiecie, prywatnie, bo w grze się jeszcze nie da, wielkim chanem. No ale tam, ja jestem w serii tak zadowolony, myślę, że wy też. I dojdzie, słuchajcie, drodzy państwo, do bitwy. Pokaż mi, czy ja jestem w stanie wygrać. Kto to kogo atakuje? No właśnie, cholera jasna. Teraz pytanie, no i słuchajcie, szanse są wyrównane. Ojojoj, to może ja zostanę w miejscu. No i o kurde, zmiażdżył, słuchajcie, zmiażdżył nas całkowicie, ale plus widzę, że mój ranny, o Jezu, dużo mi ich tam padło. Wiecie, <laughs> no zaczyna się wojna dosyć średnio, ale nie ma tego złego, jako że ciebie sobie mianujmy tutaj na to stanowisko. Mam potężnego sojusznika i możliwe, że sam sojusznik wygra nam wojnę, ale powiem wam, że nie do końca fajny start nam się wydarzy, bo zginęło nam wielu bogaturów. Czemu kolejnych zaprosić nie mogę? Bo to muszę czekać jeszcze, zobaczcie, no kilka miesięcy i będzie taka opcja, więc na pewno z tego skorzystam. A teraz musimy się koniecznie zregenerować. Dowódca awansowany, przyda mi się, bierzemy sobie takiego dowódcę i od razu go powołam, bo pewnie jest też możliwym gościem, żeby stał się generalnie w ogóle, czemu to jest razy 5? Misklika dałem. Żeby stał się generalnie bagaturem. Pokaż mi się, tak, już się stał, świetnie. Tu zaraz sobie zaprosimy naszych kolesi, witamy serdecznie. No i co? Widzę, że biją się z tymi aktualnie. Dobra, czyli ja mogę wziąć swoją armię i ruszyć na południe. Znowu spróbować podbić stolicę wroga. Może dojdziemy tym razem, może się uda. Nie mam pojęcia, spróbujmy. Myślę, że warto zaryzykować. O, ja czemu tutaj nie mogę? Nie mogę zawrzeć małżeństwa. Z jakiego powodu? Jest to gdzieś napisane? Nie ma, nieistotne, coś nie działa. Ale tutaj nas, powiem wam, rozgromił całkowicie i bardzo wiele nam zginęło niestety. Więc no, ta wojna bardzo bolesna była, ale widzę, że już bagaturowie się pojawili nowi. Ten jest świetny, tylko że no już mam armię utworzoną i z pewnością do niej na razie chyba nie będzie w stanie dołączyć, bo w armii aktualnie, zobaczmy, mamy bagaturów tylko 6, no właśnie, tylko 6 i no z tego 3, no tam 4 jest w miarę wartościowych, reszta gorsza. Bierzemy pierwszą opcję, bo tamta nam da ten, nie kryzys, a stres, ale fajnie, bo zobaczcie, armie Liao są na północy, ja mogę teraz na spokojnie udać się na dół, więc bardzo myślę, że fajna jest to sprawa. Raczej nasi tu wygrają, no powinni. Zobaczymy, widzę, że on idzie ze mną i chyba lecimy razem na stolicę. Klątwa zdjęta. O, a mój rywal, dobrze! Jak rywal zginął, to jestem całkiem z tego zadowolony. Nagły wstrząs. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Wiecie co? Ja wolę chyba być stabilny, żeby nie było tragedii. Co to za w ogóle muzyka, jakby mi zginął ten przywódca? I tam się ktoś buntuje. Co tu się dzieje? To jest, słuchajcie, armia. Czy ona jest mi wroga? Ona jest... Nie, ona nie jest mi wroga. Ma taki kolor czerwony, aż myślałem, że to są też moi nieprzyjaciele, ale na szczęście okazało się, że nie.
Przy okazji przybyło więcej bagaturów, świetnie, weźmy kogoś sobie zatrudnimy. Koniecznie zapraszam cię serdecznie, mój ty bohaterze. No i czas oblegać Karakorum, zobaczcie, fort w Karakorum. Trochę to potrwa, ale ze wsparciem w tym miejscu myślę, że na lajcie damy radę, bo to będzie, no, ponad 5 koła żołnierzy, słuchajcie, ponad 5 koła żołnierzy, 5,5 koła około, kuzynko więziona, bagatur przybywa świetnie, wznówmy grę. To w ogóle mógłbyś mi pomóc, bym się generalnie nie obraził. I porada najemnicy, ale mnie raczej na najemników nie powinno być stać, znając życie. No właśnie, są drodzy niestety, są mega drodzy. Raczej chyba nie wiem, czy warto z nich korzystać. O, i zobaczcie, czy ja dobrze widzę? Zakończono oblężenie, udało się zdobyć stolicę wroga. Świetnie, więc teraz razem ja bym chciał do nich, no nie wiem, dołączyć. Jakoś to się da zrobić, dołącz do armii, no właśnie. Do tej dużej armii chciałbym dołączyć i ramię w ramię z nimi się przemieszczać. To będzie dla mnie lepsze. Plus więzień schwytany, fajnie. Wznów mi tempo gry. Ustawmy sobie czas na razy 4. No i z nimi to możemy tak bezkompromisowo harasować nieprzyjaciela. A gdzie jest armia tego Liao? Gdzie ona polazła? No wiem, że została rozbita. Niedołężny. Gdzie jest ten Liao? Gdzie on tam cholera polazł? Ale to będzie ciężka bitwa. No musimy schwytać jakiegoś dziedzica albo przywódcę. Wówczas, no bez problemu wojnę zakończymy. Ja też nawet testowałem, powiem wam, zabicie tego gościa, żeby był inny chan. Wtedy myślę, że będę mógł chyba, mógłbym to podobnie zrobić, ale była mega mała opcja i niestety nie wyszło. I przekonam do siebie. Okej, zaryzykujmy, czemu nie? Czemu by nie spróbować, ale gdzie jest armia Liao? Przysięgam, że nie widzę, gdzie oni są. A to mi nie pokazuje, może są zbyt daleko, nie wiem za bardzo. No ale oblegamy, zobaczcie, dwie osoby naraz, świetnie. O to chodzi, przegrane bitwy, no to przegrane bitwy jest bardzo słabe. No i do historyczny ktoś tam, ktoś tam. O Jezu, chociaż co ja teraz nie mogę sobie na wojnę pozwolić, więc dam wam tą autonomię, żeby nie było. I musimy coś z tym zdziałać. Przy okazji została rozwiązana, ok, wiem, i to jest w którym miejscu? To jest w tym miejscu, czyli wodzostwo Muji, więc wodzostwo Muji chciałbym, i w ogóle zrób mi tam opcję, chciałbym kontroli tutaj zwiększyć, zdecydowanie. No, 8 lat długo, ale powinno się zwiększyć, też to powinno opinię zwiększyć, będzie, no w każdym razie stabilnie i biały pokój, biały pokój, oj kolego, oj kolego, I'm so sorry, ale się nie zgodzę, no wybacz, ja chcę twoją stolicę. To jest mój cel. Widzę, że w ogóle duże straty ponoszą ci tutaj dżentelmeni, wow. No dobra, ale mu się uda, tylko powoli bardzo ta wojna się rozrasta. Gdzie cholera on ma tą swoją armię? Chyba że on stracił armię. Ile ty masz, gościu, wojska? Masz aktualnie no bardzo mało wojska, no to nie masz nawet jak się wybronić. Co to za imię? Jimba. Boże, Jimba. Nie, na pewno nie Jimba. Na pewno nie Jimba. Nie ma takiej opcji. Mongolin. Mongolin może być, całkiem fajnie brzmi. I od razu bym chciał ciebie, o ile jesteś, pańko, tak, moją córką, znaleźć sobie jakiegoś sojusznika, siła sojuszu, no i kompanię jurty, wuj. Czy jesteś silny, woju? Jesteś całkiem silny. No dobra, zróbmy.
Matrylinearne, tylko to jest mój, wiecie, członek rodziny, ale okej, niech mu będzie. Sojusz jest, mogę cię nawet wezwać do wojny, żeby było lepiej i moja egzystencja jest torturą melancholijny. O Jezusku, błagam, chłopie, przeżyj to, człowieku, i mnie nie denerwuj. Ja chcę cię wezwać do wojny z tym, nie mam prestiżu tyle niestety. Wyjdę na minus, ale okej, wyjdźmy na minus, niech będzie. Nie, myślę, że nie ma tragedii w tym. Dobra, kolejna próba, pozdrowienia bratanku, no pozdrowienia, pozdrowienia serdecznie i kolejny atrybut z walki. Damy sobie teraz, drodzy państwo, no właśnie, co byśmy sobie teraz dali? Kontrola w hrabstwie, teraz to już jest zbędnie, chyba siłę rycerza, to też na pewno no, bardzo ułatwi wiele bitew. Dobra, więc idziemy, co on się tak dziwnie cofa i przemieszcza, nie rozumiem go. O, tam są Liao, dobra. No to fajnie byłoby ich tam rozbić i to może być osobiście sam w sobie Han Liao, a jego schwytanie w bitwie, no byłoby, powiem wam szczerze, kluczowe. Tylko co ty się tak przemieszczasz, gościu? A ten co tak strzela? Czeka do siebie kultura buriacka, co? Zyskuje. Nie, ale Mongołowie to są ludzie nadprzeciętni, to są nadludzie. Automatyczny zapis, biały pokój, kolego. Żadnego białego pokoju, odmów oczywiście. Ja chcę cię zdominować, łajdaczyno jedna. O, tam jest, moglibyśmy go gonić, ale widzę, że przebywanie w prowincji, które zdobyłem, już mi, zobaczcie, zwiększa szansę na wojnę, tylko że boję się trochę tego, że mój Han tego nie dożyje. No i co my tu mamy? Dowódcy. Ta, wszyscy dowódcy, żeby nikt opinii nie tracił. Chcę, żeby działać razem. Braterstwo jest kluczem do sukcesu. Świetnie. No, przyspieszamy, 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 ale powiem, że takie przedłużanie jest o tyle problematyczne, no, że faktycznie jest ok, ale a wiecie co, ja nie będę ryzykował, ja się oddzielę i pójdę tam oblegać, bo tak jest fajnie, tak jest faktycznie fajnie, ja i tak zyskuję punkty, ale gdzie to jest w ogóle osada, żeby ją oblegać? Tam jest osada, ale no wolę zaatakować, żeby to nieco przyspieszyć i sojusznik wroga dołącza do wojny, królowa Kona. Uuu, okej. Zastąpiła postać. A, zastąpiła postać, dobra, w tym stylu, czyli że masz obecnie sojusznika, który jest gówniany, więc nie ma tego złego. Nie ma tego złego, damy radę. Będzie dobrze, ja wam to mówię. No więc teraz to oblegamy. A, przyspieszmy na razy 5, tylko błagam cię, chłopie, przeżyj to. Twój pradziad dożył chyba 70, no też musisz to dożyć, ale on jest dosyć chorobliwy. Zamknięty w swoim pokoju, leniwy. No nie będę ryzykował stresu, nie mogę w tej sytuacji <laughs> ryzykować stresu, bo jeszcze mi padnie na zawał. I tak a propos czemu? Weź mi teraz tego przekonuj, co? Będzie to lepsze. A tak mi się wydaje. No więc teraz to oblegamy. No już zobaczcie, 50% i będzie zwycięstwo. Kto wie, może tutaj przebywa jakiś ważny dziedzic mojego nieprzyjaciela. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Powinno być tak, że podczas wojny nie może zginąć przywódca. Powinno tak być. Dezercja, okej, 3 miesiące, No, lekko to spowolnię może do razy 3. Tempo razy 3 jest chyba najbardziej optymalne. Wydaje mi się, że na multiplayer ludzie właśnie zawsze jest ustawione razy 3. Chyba że da się tego ustawić, ale no razy 4 byłoby jednak zbyt szybkie. Szczególnie jak ludzie nie są zbyt prosami. No i twoja dynastia odblokowała dziedzictwo, władza i dobrobyt. Uuu, super rzecz! Ja zobaczcie, jeńca faktycznie schwytałem, superancko. Jedziemy teraz gdzieś wyżej. Powiem wam, że dzięki temu podbiję większość ziem Chanatu, na to wygląda, ale muszę się strzec, żeby... Uuu, a tu masz taką mam armijkę. Uuu, to jest łatwy kąsek, może to jest jakiś dziedzic, albo... No, co to jest za koleś, nie wiem. Ale trzeba korzystać, niewiele brakuje. A mówię, to już naprawdę mnie usatysfakcjonuje, bo jednak Karakorum jest no najważniejszą osadą. O, Ugedej, nasz następca, dorósł i zyskał taką cechę. Gram prywatnie zyskał coś, co mu dawał plus 8 do ataku. No i Han zawarł nowy sojusz, ale ona i tak już była z nim chyba w wojnie, czy nie? Tak mi się wydaje. A, no tak, już była w wojnie, ale jest słabiutka, nie jest groźna. Zaręczenie mogą wziąć ślub, cechy dziedziczne jąkała. No, szału nie ma, ale niech będzie. Zróbmy to, mój drogi bracie, okej, okej, okej. Zróbmy sobie w ogóle save'a tak na wszelki wypadek. Zobaczcie w ogóle ile miałem tych save'ów, bo tak testowałem, bawiłem się, żeby tylko to wyszło, żeby udało się doprowadzić ten prestiż, ale no niestety nie lubię kończyć serii, nie robiąc jakichś, wiecie, ciekawych rzeczy, czy też nie realizując wytycznych, ale no już wiecie, już umówmy się, że to będzie taki pseudo wyjątek. Co ich jest tak mało tutaj? A ich to nie było 2000 przypadkiem? The fuck? A wy nie macie tego! O Jezu, ja nie zauważyłem, że wy głodujecie. O ja pierniczę. No to jest duży problem. To jest bardzo duży problem. Jestem u progu śmierci. O Jezu, nie, dlaczego? Dlaczego u progu śmierci? Co to znaczy? O nie, nie, drodzy państwo, nie, kolego. Żyj, czy mamy medyka jakiegoś, kto mnie wyleczy? Mamy medyka. Możemy sobie, nie wiem, schudnąć, ewentualnie... Tylko dobra, spróbujmy to zrobić. Nie, może powierniku, może coś mi tam zrobisz. Może zadziałamy charytatywnie, spróbujmy, żeby Tengri zobaczył, że jesteśmy dobrymi ludźmi. Poszukaj medyka, znajdź mi lepszego medyka, musi mnie uratować, nie mogę zginąć, błagam. No i mamy Gunana, Gunan jest medykiem, chyba takim średnim, co? Nie, chyba jest zbyt słaby, chociaż ma jakieś dwa fajne perki. Te perki wydają się być tak czy siak ciekawe. Okej, pokaż mi Gunan, co ty masz? Ty masz medyk, odpowiedź na chyba zdrowie. Wiecie co, ja go wyjątkowo zatrudnię i ja sobie go mianuję, no właśnie, na tego, żeby on mnie wyleczył, błagam. Weź mi tą czachę stąd zabierz. Sąsiedni władca wygrał wojnę, a bo Liao było gdzie indziej. Ale powiem wam, że troszeczkę nie fart.
<laughs> Nie żyje Han, niech żyje Han. Ugedej. No dobra, no. Kurczę, no nie ma tego złego. Dalej mamy armię, dalej jest wojna, którą wygrywamy. No byleby ją wygrać, byleby wygrać, będę zadowolony. Bierzemy ci pod waleczkę, chłopie. Bierzemy ci pod strategię, bo najwięcej walki daje, więc chyba, że pod przewagę sobie damy, co? Przewagę. Następnie zręczenie mogę wziąć ślub, ale nie działa. Stanowisko w Radzie, kanclerz, to jest mój wasal. Masz dużo punktów, biorę cię tutaj. I mistrz szpiegów będzie nim koniecznie pani Rzimba. A ja Rzimby, przypadkiem nie miała się ta Rzimba nie pojawić jednak? No i mogę wynegocjować sojusz z tym panem. A, to nie znaczy, że ja już straciłem sojusznika? Czy ja dobrze widzę? No nie pierdziel. Nie, bo chyba trwa wojna, to teraz... Ale poczekajcie, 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 poczekajcie. A jeszcze raz, czy ja mam z tobą, chłopcze, sojusz? My aktualnie... My chyba... Chwila, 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 co ty mówisz? Aktualnie nie mamy sojuszu, ale póki trwa wojna, no to też nie ma tego złego, bo no ją wygramy. Miany mi nową szamankę, żeby nie było, będzie lepsza. No i zobaczmy, czy zdobycie tego już sprawi, że będzie 100%. Oby. No i dlaczego się nie wiem się to uzupełnić? O, no już się uzupełnia, świetnie. No, tam 7% to jest bardzo niewiele. Myślę, że samoistnie powinno się to zakończyć, chyba że nagle ktoś tu wkroczy i będzie znowu lipa. Zobaczymy, no 5%, no musi to wyjść, błagam. Okej. Siostra wziąć to do niewoli niestety i ty mi coś tu oblegasz, ale nie zdążysz chyba. Nie powinien zdążyć. I uwaga, uwaga, 20% czy nie będzie? Będzie czy nie będzie? Będzie czy nie będzie? No jest! 100%! Jest! Jest! Wymój żądania. Oj tak. Zwycięstwo i oficjalnie, zobaczcie, stolica, czyli Karakorum, prowincja Otuken należy do Królestwa Buriacji. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mam już aż 4 prowincje. Powiem, że nawet mój następca wraz z... Tego możemy sobie zhandlować. Wraz z tą samą stolicą, w ogóle rozumiem stolicę, a to jest, moja stolica teraz jest nowa? Okej, zaplanujmy to. Przy okazji zaproś bagaturów koniecznie, a przy okazji zorganizuj polowanie, medyka, może, nie, medyka mam chyba, co? Czy nie? Czy się zmienił? Medyka mam, ale nie uratował Hana. Powiem wam, że nawet nie pogorszyła się sytuacja w związku z tym, co się tu wydarzyło. Ty jesteś, chłopie, mój wodzu, całkiem dobrym gościem. Chciałbym, żebyś boostował może na razie dyplomację? Czemu by nie? Okej, superancko. Rozwiąż wszystkie armie, żeby nie było. No i zdobyłem naprawdę coś bardzo istotnego. I to jest, wydaje mi się, że wymagane chyba, żeby utworzyć cesarstwo... Tfu, cesarstwo, jakie cesarstwo? Imperium Mongolskie. No, ale no, wymagany jest ten poziom prestiżu wzniosły, a ja mam dopiero wybitny, więc tym panem no się nie uda tego zrobić. Przy okazji, co, porozmawiamy o tym, a co mi da to?
To mi daje dużo zarządzania bardzo. Waleczny. Dobra, weźmy sobie tą waleczność. Będę walecznym władcą. Nawet zmiana władcy, powiem wam, że... Oj, stałem się znowu głową kultury. Świetnie! Sprawiło, że nawet powiedziałbym, że jestem lepszy niż byłem wcześniej. Myślę, że zdobycie tej prowincji bardzo strategicznej zdecydowanie nam ułatwiło sytuację. I teraz mogę sobie tak, zatrudnić bagaturów koniecznie. Ciebie może nie, bo jesteś zbyt słaby. No i co? No i jest fajowsko. Myślę, że możemy sobie powoli serię podsumować. Czyli tak, nie wiem, czy tu jest coś, Hulagu niech będzie, jak w Total Warach, gdzie mogę zobaczyć statystyki kampanii, czy cokolwiek. O, mogę też konkubinę mieć. Wezmę cię koniecznie, bo masz fajne rzeczy, więc bierzemy sobie ciebie. Jesugun. Troszkę już konkubina wiekowa, ale lepszy ryc niż nic. I jakiś wasal oczekuje stanowiska, który ty, tak, Bagaturze, ty jesteś dobrym, byś był dobrym marszałkiem, albo dyplomatą. Bo to jest mój też wasal, to sobie mianujmy go jako, słuchajcie, marszałka, żeby nie był znowu zaniepokojony. No i co? Myślę, że jakoś możemy sobie to faktycznie podsumować, ale znowu nie wiem za bardzo jak. Czy to jest jakaś opcja? Co to mi się podświetla? Niska kontrola. A, że tutaj, no właśnie, trzeba byłoby zająć się tym poprzez właśnie boostowanie tej kontroli, nie kultury, bo kultura to jest nasza, to nawet jest też chyba, są też ziemie tengryjskie, z tego co mi się wydaje. Nie, to już kereickie, no kurczę. O, ale dużo powiem z tych wodzostw, wow! Tego jest naprawdę... Nie, to jest jakby... No trzy są, tak? Trzy wchodzą w skład, czyli sam sobie Karakorum, jakie dostarcza nam, no, dużych obstawem za korzyści, ale podatek jest zerowy na ten moment. A dlaczego? Myślę, że przez kontrolę niską. No nic, no nic, no nic. Nie ma tu żadnej opcji podsumowania, chyba że przybornik tu nie widzę, osiągnięcia. Nie, to są takie globalne. Słuchajcie, myślę, że na tym możemy tę serię zakończyć faktycznie. Nie była zbyt długa i tak dalej, ale była całkiem ciekawa, całkiem owocna. Nauczyłem się dużo lepiej grać i przy okazji, czy ja byłbym w stanie teraz zrobić podporządkuj? Tak, patrzcie, nawet byłbym w stanie teraz to zrobić. No, wypowiedzenie wojny zerwie rozejm, ale do tego wymagałbym sojusznika. To może jeszcze spróbujmy postarać się sojusz wynegocjować, czy coś. Zobaczmy, załóżmy... A nie wiem, moja siostra przyrodnia plus ten kolega, ale Matreli nie zgodzi się. No to chyba, że syna wyślę. Syn też nie byłby taki zły. Poczekajcie, jego na razie skasuj. Zobaczmy syna. Może jeszcze się uda jedną wojnę wypowiedzieć. Zobaczmy, to byłoby całkiem ciekawe. No i mogę sobie zrobić normalny sojusz z taką panienką. Okej, bierzemy i od razu byśmy go zaatakowali. Na całe podporządkowanie. To poczekajcie, zróbmy ten odcinek ewentualnie dłuższy, o ile to będzie faktycznie miało ręce i nogi. Zobaczmy, jak tam z tym sojuszem będzie. Okej, sojusz podpisany. No i tak, jeszcze raz pokaż mi się. Wypowiedz wojnę, podporządkuj, mam przewagę liczebną, bo są sojusznicy. Wiecie co? Okej, niech będzie, zróbmy to. Czemu nie? Może się to absolutnie nie opłacić, ale no i to już jest końcówka, to bawmy się. Może uda się jednak ich podporządkować, no zobaczmy. No i chcę na pewno ciebie, chłopie, zaprosić. Nie zaakceptuję czemu. O Jezu, no to się wkopałem.
A dlaczego? Kolega tego nie zaakceptuje. Panie wodzu, bo co? Bo to już jest zbyt... To w ogóle trzecia wojna, zobaczcie, to jest trzecia wojna moje, słuchajcie, już trzecia. Mam haniebną ocenę. A nie, nie da rady tego przejąć. Trzeba by grać dalej, ale no nic, no nic. Więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że seria się generalnie podobała z Mongołów. Kiedyś jeszcze do CK3 wrócimy, może czymś bardziej europejskim, nie wiem konkretnie czym. No i na pewno spotkamy się, znaczy na pewno, prawdopodobnie spotkamy się jeszcze w grudniu na streamie z Crusadera, ale w formie multiplayer z chętnymi też osobami w stylu roleplay. A tymczasem co? Na sam koniec możecie ocenić film, skomentować. No i ja wam życzę miłego dzionka. Trzymajcie, cześć i do A, i jeszcze jedna, kolejna seria z Total War'a wystartuje prawdopodobnie za jakiś tydzień do półtorej tygodnia, bo 12 grudnia może będzie update moda Medieval Kingdoms. Jak nie będzie, to zacznę i tak serię Attili, ale na podstawce, a jak będzie, to zagramy sobie czymś średniowiecznym. A tymczasem trzymajcie, cześć i do następnego. Hej!